Szanowni Państwo, zbliżają się święta Wielkiej Nocy, które dla całego świata chrześcijan, katolików są wyjątkowe i bardzo symboliczne. Ta bogata symbolika świąt wielkanocnych związana jest przede wszystkim ze zmartwychwstaniem Chrystusa, z Jego zwycięstwem nad śmiercią, ale jest też swoistym hołdem, pochwałą sił witalnych, jakie drzemią w przyrodzie. Po długim okresie zimy i stagnacji następuje okres przebudzenia i rozkwitu wszystkiego, co wokół nas żyje i rośnie. Jest więc powód do zadowolenia, do radości i do świętowania. Chciałbym wszystkim mieszkańcom Starogardu oraz powiatu starogardzkiego życzyć, aby te nadchodzące święta były prawdziwym początkiem wiosny, aby upłynęły w radosnej atmosferze i aby były źródłem odrodzenia, źródłem nowej nadziei i sił, jakie są potrzebne do życia i funkcjonowania w całym roku. A zajączek wielkanocny niech przyniesie tyle prezentów i tyle dobrego, ile tylko zdoła unieść. Zdrowych, spokojnych i radosnych świąt wielkanocnych.